Okej. No to witam na nowym odcinku na kanale. Dzisiaj, no nazwę to krótko, pobiję swój rekord, który ostatnio robiłem, czyli nie dość, że jestem z minimapą na grze, która mi pokazuje, co jest niedaleko mnie i tak dalej. To dzisiaj będę mieć właśnie to.
Mhm. No to super.
Tak, dzisiaj będę mieć właśnie to. O Jezus, co ja zrobiłem? X-ray Active. Czekaj. Nie wiem, jak to się ustawia. Ja widzę. Widzę wszystko. W sensie jedyne, co jest... <laughs> Jak to było? A, tak to się wyłącza, ale Jezu! Co ja widzę? Ej, serio, czasem muszę pomyśleć 3 razy nad tą grą, zanim coś zrobię, bo nie przewidziałem, że tutaj może być tyle rzeczy pod spawnem. Aha, i tam jest moja najnowsza śmierć, 11 km dalej. O nie, jest helper, albo nie wiem, co to znaczy, to jest, no to H, to jest chyba helper, tak, bo jest niebieski kolor. W miejscu, do którego muszę się dostać, bo tam są moje rzeczy, jest tu bardzo dużo osób. Muszę jakoś ich ominąć.
19:20 już, a Szymciuś jeszcze nie dzwonił, no.
Dziwne. Ja. Nie wiem, jak ustawić to w tym G. Okej.
O mój Boże.
Przesuń sobie krzesełko, żeby wygodnie sobie siedzieć, a nie tak.
Ale siedzę wygodnie po prostu.
Ale daleko od stołu jesteś i krzesło masz przekrzywione.
No. Ja sobie lubię tak siedzieć.
No lubisz, ale tu musisz szczególnie uważać. Kręgosłup, nogi.
Wiem. Jak to zrobić? A tu mam. Okej, dobra, już wiem, jak to ustawić i to jest rozwalające trochę, jakby nie zauważyć. Wow! O Boże! <laughs> Dobra, niesamowicie teraz wygląda to wszystko. Ciężko tutaj zrozumieć teraz, o co chodzi.
No to się skup.
Ale mogę to wyłączyć w ten sposób. Ale bloki teraz prześwitują w ogóle, to zauważyłem. Jak się skacze, to to widać. Prześwitujące bloki, dobra. Czyli... Aj, nie to, tylko kit gracz. Aha. Dobra. Nie, nie spodziewałem się. Nie wiem, kurde. Niech on mi coś da. Co to się rozwala?
Kurde, niech on mi coś da, please. To jest Classy. A, to on. Dobra, nie wiem. Kurde, no ale to są wszyscy, ja chciałbym jakieś. Kurde. Ja nie chcę żebrać, bo ja mam wrażenie, że wtedy się zachowuję jak idiota, ale no muszę. No muszę i sruszę. Nie wiem, tego Steve'ka zapytam może. Ech. Czemu tu jest jakiś sracz? Czekaj. Czemu ja nie mam włączonych graczy? Czemu? Nie wiem. Nie wiem. Nie wiem, o co chodziło, ale. Ej, może ona mi da coś, bardzo bym chciał. Nie wiem, kurczę. A to się nawet nie chce skoczyć. Jest coś? Nie. Kurde. Czemu wszyscy mi nagle coś dają? Nie wiem, może to dlatego, że jestem kurczę w szuku mają w garniturze. Ale ciekawe, że wszyscy mi coś dają. Co prawda dostałem takie, bym to nazwał, śmieci, ale ciekawe, ile jest ród na przykład czegoś tam za spawnem. O Boże, bo się wystraszyłem. Dobra, muszę jakoś odzyskać swoje rzeczy. Wiem, że to jest 11K stąd, ale Trzeba. Trzeba, widzowie, trzeba to odzyskać, no bo kurde. Wiem, że to ktoś już mógł wziąć. Wiem, że to może nie być prawda i wiadomo, ale wierzę w siebie, wierzę w siebie i wierzę w siebie. No i wziąłem to, bo może nam się to przydać jako takie pseudo mięso, jakbyśmy chcieli. Ej, ale gdzie jest najmniej graczy? Bo my możemy oszukać śmierć od strony jakichś koksów. I jestem w bloku poważnie. Help. Ej, ja jestem w bloku! Ja poważnie jestem w bloku, nie, ja nie mogę. Oho. Teraz niby, a nie, też nie mogę. Nie wiem, no kurde. Stefan, bo zaraz pogadamy. Ja nie mogę. Pomocy. Czy mogę używać krzyku? Pewnie nie. No. Jezus, dobra. Ja nie... Może na huba wejdę na jakiś inny serwer.
Tak, bo wchodź
To jest to jest... O, jest 19, 4. 19, 4, survival. O, jest dosyć dużo osób i kit gracz. Mogę? Tak, mogę. Co? To mi jeszcze liczy? Tam mogą być moje rzeczy? Ej, zabawnie by było, gdyby... A ja wtedy nie grałem na 19, a to wygląda dosłownie... Ty... O lol. Czekaj, nie kumam. Jestem tu. Tu, co tu jest? Ja nie mogę. Nie możesz... Okej.
Niby coś tam ma. Kilof górnika. Gdzie ja idę? Czy w dobrą stronę idę? Nie, bo tam. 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 Zabawnie będzie. Beka to będzie to, jeśli się okaże, że naprawdę tam będą moje rzeczy, ale coś nie chce mi się w to wierzyć. No, nie będzie tu mojej rzeczy, bo jest tutaj ta klauzura czanka. Pana to. Teraz odkryliśmy to. Ja, ale dobra, możemy. Możemy. W sensie coś nie chcę. Ale możemy teoretycznie spróbować. Coś nie chce mi się wierzyć, że tam będą moje rzeczy. Ale możemy spróbować. Czemu to jest... Jakie są tutaj w ogóle rzeczy? Wow! Jaki lak! Jaki lak? Co to jest? Co to jest? Jej! Wybierz właściwą dźwignię.
Leżeć.
Tutaj nie wchodź, bo sobie wchodzę. Aha. Hej. Na wszelki wypadek... Nie, dobra, coś nie chce mi się wierzyć, że tam też będzie to... Co to jest? Tego nie znam. Ej, ja tego nie znam, ale szczerze... Fajnie to wygląda. I ja mogę sobie tutaj coś zcheatować. O kurde, dobra, jednak crafted nie, o nie. Co? Nie. To jest Olaf. Dobra, ale teraz zrobię jeszcze lepszą rzecz, czyli wejdę na Survival Extreme 1.14. Gdzie on jest? O, tu. Czemu ja nie żyję? Czemu? Aha. No i no, co? Czemu ja tam... Okej, nie wiem, nie wiem, nie rozumiem. Nic, ale jak to będzie wyglądało? Wow! Co ja mam ustawione?
A potem mi się tak generuje głupkowato z chunkiem. Czyli ten... Nie, czekaj, to podąża za mną. Nie, dobra, jednak tylko mała schiza, bo chodzi o to, że tym dalej jesteśmy, to tym srym. No będę... Wiesz, bo okazało się, że na 11 tysięcy kratek to ja za bardzo nie mam ochoty przechodzić, ci powiem, żeby znaleźć swoje rzeczy, które pewnie już ktoś zabrał, ale muszę przyznać, że to trochę niesamowite uczucie, że tyle jest różnych rzeczy i ciekawych można znaleźć.
Gdzie ty się sadzisz? Wynoś się. No kurna, on se stoi, rozumiesz, u mnie w tym patrzy sobie, jak u siebie w lufy, no. No. Weźcie mu pozwolę.
Nie, kurczę.
Ale on.
Dobra. Nie.
No to Rysiu mówi, też coś nie pokaże, to on od razu zamknął. A ci to no w ogóle. No. A cię popuszczę. Dobrze, na razie nie przekładam.
Okej. Wow, dotarłem do jakiegoś niezłego cave'a. I...
Według wielkiego stosu tego i tamtego jest to złoto faktycznie. Ale tutaj też mi niby pokazuje, że tu jest pod tym to. Ale niezłe, niezłe. Spodziewałem się, że będzie tutaj jakiś błąd w tym modzie, w tej modyfikacji.
Nic nie dostaniesz, wynoś się. Słuchaj, tyle było ciastek, że po prostu w dupie ci się poprzerwa.
Nie.